E, zwycięzcy, więc nie zawsze wiadomo, to nie zawsze musiało być e, takie bardzo sensu stricte. Jeżeli chodzi o sam Rajasthan, z czego słynie Rajasthan? Proszę Państwa, z marmurów. Na całe, podobno marmury rajasthańskie, to w Agrze wyjaśni, na, wyjaśnią nam, yy, są to najlepsze marmury na świecie. Mają wiele kolorów. Kiedyś widziałem ofertę takiej firmy. Przepiękne są takie na przykład marmurowe mozaiki. To takie do położenia, no z tym, że to przed domem najczęściej. Do tego jeszcze piaskowiec. Druga, Rajasthan ma tak samo, ma pewne złoża gazu ziemnego, ropy, węgla i jakaś polska firma z Krakowa, Geofizyka Kraków, zdaje się, zaprojektowała kopalnię, tak fajnie wygląda, bo to tak, no to zdjęcie widziałem, to na zdjęciu, że jest po prostu, no bo jest pustynia, stoi kilka szybów, nie ma takich gór jak u nas na Śląsku, no i tam ten węgiel jest wydobywany. Ponadto właściwie tu na pewno pan przewodnik powie, że Jaipur jest głównym ośrodkiem szlifowania kamieni, szczególnie diamentów. Znaczy ja gdzieś czytam, ale ja nie chcę twierdzić, że pan nie będzie miał racji, że tym głównym ośrodkiem szlifowania diamentów jest Surat. Natomiast y, faktycznie tutaj kamienie półszlachetne no, w Rajasthanie występują w dużej ilości. No i niestety Rajasthan liczy się do pięciu najbardziej zacofanych stanów Indii. I przede wszystkim tutaj najmłodsze dziewczyny są wydawane za mąż. To jest średnia z piętnaście szesnaście lat. O, tutaj proszę zobaczyć, wielbłąd. Tak. I ona potem, jak ona zostanie wydana w wieku tam szesnastu lat za mąż, to ona co dwa lata do czterdziestki rodzi. No bo z kolei są antybiotyki. Kiedyś taki był artykuł w gazecie, że dwudziestodwuletnia matka siedmiorga dzieci. Nigdy nie miała, no w wieku czternastu lat za mąż, piętnaście pierwsze dziecko, szesnaście drugie. I ten, tak. I po prostu problemem, znaczy to nie jest problem Rajasthanu, to jest problem Indii, bo dlatego to Delhi jest takie zatłoczone, dlatego tak przeraźliwie zatłoczony Bombaj, że po prostu te nadwyżki zalewają resztę Indii. Gdyby Rajasthan był sam w sobie państwem, to już by dawno po prostu zadusił się sam w sobie. Nie idzie tego przeżyć. No to jest to stan na pewno najbardziej kolorowy. Tutaj nawet ludzie biedni ubierają się bardzo te kolorowe sari. No niestety często te sari są made in China, no bo to jest rzecz, no bo najtańsze są po prostu tej chińskiej produkcji, no ale już tego nie ten, nie zmieni. Tu również dos-, zdarzają się jeszcze, tu się zdarzają wypadki sati, niestety zdarzają się również y, wypadki Ataków na ludzi niższych kast. Że gdzieś tam wejdzie na ten, tu jednak ten system kastowy, ta dominacja właśnie Rajputów nad tymi niższymi kastami jest bardzo silna. Natomiast na pewno jest to stan bardzo interesujący. Minaret, tak, tak nie, bo tutaj, tutaj są meczety. W czterdziestym siódmym roku po partycji Indii Maharadża Jaipuru nie pozwolił na, nie dopuścił do żadnych ekscesów antymuzułmańskich. Proszę Państwa, i tak zrobiono tutaj wielki postęp. W czterdziestym siódmym roku cztery, w Rajasthanie tylko cztery procent ludzi umiało czytać i pisać. Nie było ani jednego zakładu przemysłowego. Yy, a problemem Maharadża... O, proszę Państwa, wjeżdżamy... Now we are in Walled City, yes? In Walled City we are now. Proszę Państwa, teraz wjeżdżamy do tak zwanego miasta w murach. Jaipur to był jedno z pierwszych planowanych miast w Indiach. Proszę zobaczyć tutaj te sklepy. Każdy sklep ma numer. I one... Słucham, po drugiej stronie też. Tylko że nie ma no, system parzysty, nieparzysty. Te numery są no, od bardzo długiego czasu. To się zapełni yy, no, yy, po południu. To zresztą na, będzie się musiał pan kierowca mocno napracować, żeby nazwy... Słucham? Tak, znaczy nie, i właśnie to, to jest ten pan, znaczy nie akurat to miejsce, no będzie tam te dwie krzyżówki dalej, ale, mnie, ale tak właśnie wygląda jaipurski bazar. Więc to nie są stoiska zupełnie. Oczywiście są i takie na świeżym powietrzu, ale to się po prostu tak kupuje. Ale większość z nich to jest w takich sklepach. Natomiast faktycznie mieszkańcy Rajasthanu są tacy bardzo dumni, bardzo kolorowi, w sumie trzeba przyznać pozytywnie nastawieni do świata, są no, sympatyczni. Znaczy mamy takiego znajomego, właśnie on coś tam nie przechwala, tylko że tam jak ktoś, jak żeśmy go tam pytali, tam jaka rodzina, powiedział, że jest właśnie z Rajputów, znaczy to jego przezywamy Money King. Tak. Znaczy oczywiście mieszkańcy Rajasthanu są Hindusami, to znaczy yy, Rajputowie, ich potomkowie przyjęli hinduizm. Także ni nic nie wiemy o ich poprzedniej religii.
To proszę zobaczyć, teraz chyba to zamiatają, tam ktoś wywiezie te śmieci, tylko, no tylko trochę późno. Aha, proszę Państwa, tam w pałacu są porządne toalety, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Jest też takie miejsce, gdzie tam, to troszkę przy wyjściu, gdzie można coś do napicia się kupić, więc, więc w sumie jest w porządku.